Dzisiaj trening całego ciała z gumami. Przetrenujemy całe ciało elegancko. Mam cztery różne gumy, z czego ta żółta to jest do wywalenia. Czyli mam trzy różne gumy i na nich dzisiaj zrobimy trening. Zrobimy to w stylu push pull legs. W bonusie wstawiam plan treningowy z gumami na trzy dni, więc jak ktoś chce, korzystajcie śmiało. Wszystko za darmo. Przechodzimy do odcineczka. Idzie zbudować mięśnie. Oczywiście przed treningiem rozgrzeweczka, żeby mięśnie nie pękły jak moja guma podczas nagrywania tego odcinka. Już zrobione. Pierwsze ćwiczenie push to są pompeczki zwykłe, tylko z gumą. Zakładamy ją tak jak plecak. Z tyłu robimy X, żeby się trzymało i nie zjeżdżało. Kolejne ćwiczenie to wyciskanie na klatę. Tak jak na ławeczce, tylko z gumą. I zakładamy ją tak samo jak do pompeczek, będzie gitara. Kolejne ćwiczonko. Wyciskanie żołnierskie gumą nad głowę. Dajemy ją pomiędzy nogi w taki sposób. Druga seria. Rękę w taki sposób. I trzecia seria. Ostatnie ćwiczenie z serii push to jest triceps. Tak jak na wyciągu, gumę zaczepiamy gdzieś wysoko. Można też dać za drzwi. Tak też będzie elegancko. Przechodzimy do strefy pull. Pierwsze w tej strefie ćwiczenie to jest biceps, uginanie ramion, młotkowe z gumą. Nogi wiecie jak, ręce polecam tak, ale szczerze jak wam wygodnie. Dalej robimy ściąganie gumy, jak na siłowni na wyciągu, podobne do podciągania, ale jednak trochę inne. Chyba nie muszę tłumaczyć. Teraz robimy takie ćwiczonko, nie do końca pamiętam jak się nazywa, ale to nie jest ważne. Nogi zaczepiamy tak i to jest bardzo dobre na plecy. Następnie coś dla kalisteników, ale nie tylko. Trzeba tutaj pamiętać, że ręce w łokciach powinny być wyprostowane, a reszty chyba nie muszę tłumaczyć. Strefa nóg chodzi jak wściekła, ale czy każdy chce ją robić? Nie wiem, ale ja zrobię, bo ona nie jest długa. A pierwsze ćwiczenie to są zwykłe przysiady, guma jak sztanga na plecy i lecimy. Drugie i ostatnie ćwiczenie na nogi to jest martwy. Wygląda w taki sposób. No nie muszę tłumaczyć. W tym krótkim odcinku dowiedzieliście się, jak ćwiczyć z gumami. Mam nadzieję, że komuś się to przydało. A jeżeli tak, to byłbym bardzo wdzięczny, jeżeli zostawilibyście coś po sobie. Dzięki i miłego.